Cześć! Chciałam dla Ciebie nagrać dzisiaj ten materiał z wyjątkowego miejsca. Właśnie jestem w Tip, jest zachód słońca, a właściwie wschód. I jest tutaj coś takiego szczególnego. Szczególne jest przede wszystkim to, że nikogo, absolutnie nikogo w obrębie nie wiem ilu kilometrów od jednego końca klifu do drugiego po prostu nie ma. Wszyscy ludzie gdzieś biegną, gdzieś się śpieszą, pewnie do pracy, pewnie zajmują się swoimi obowiązkami. Oczywiście nie każdy ma w tym momencie urlop, tak jak i ja. Natomiast przede wszystkim większość tych ludzi, która tutaj mieszka, po prostu zwyczajnie nie zauważa tego, że jest tutaj tak pięknie, że te pięć minut zatrzymania się i zastanowienia być może, niekoniecznie na plaży, może zmieniłoby ich życie. Może właśnie brakuje im tego momentu, żeby przez chwilę doznać refleksji, przemyślenia, żeby wejść głębiej w siebie i po prostu pomyśleć. Ja postanowiłam wyjść pomimo strasznego wiatru i właściwie kompletnie niesprzyjającej pogody. Natomiast absolutnie tego nie żałuję. Ten moment obcowania z przyrodą, ten moment bycia samej ze sobą, ponieważ tak jak widzicie, jestem tutaj zupełnie sama, dał mi taki niesamowity power, taką energię do tego, żeby coś zmienić, że myślę, że starczy mi na kolejne miesiące, a może nawet kolejny rok. Także Tobie też życzę bardzo serdecznie takiego czasu, takiego momentu, takich dni i minut w Twoim życiu, w Twoim planie dnia, żebyś miała na to, aby się przez chwilę zastanowić, żeby się zatrzymać, żeby przemyśleć, żeby po prostu być sama ze sobą. Bo jeśli nie pozwolisz sobie na ten czas, jeśli zawsze będzie coś ważniejszego niż ty, jeśli wszystkie plany i marzenia będziesz realizować, ale nie będziesz miała czasu zastanowić się, czy są twoje, to może się okazać, że pewnego dnia obudzisz się w pięknym miejscu, otoczona tymi wszystkimi rzeczami, które chciałaś i poczujesz się tak niesamowicie nieszczęśliwa, jak nigdy nikt, nawet osoba, która kompletnie nie ma niczego. I tego ci nie życzę oczywiście. I mam nadzieję, że nie będzie musiało się to stać, żebyś miała ten moment i tą chwilę zastanowienia się nad sobą. Ale tak naprawdę nad sobą. Nie nad tym, czy e, twoje plany i marzenia się realizują, nie nad odhaczaniem kolejnych elementów na swojej liście to do, ale nad tym, czy to, co tam napisałaś, czy ten kierunek, w którym zmierzasz, to jest tym kierunkiem, z którym ty się czujesz dobrze.
Ja właśnie weszłam, nie powiem w co, i troszeczkę się topię, ale to jest właśnie ten czas, w którym mogę to poczuć. A to jest ten czas, w którym wiem, że nie chcę iść dalej, że muszę się zatrzymać, że muszę się po prostu wrócić, pomimo tego, że bardzo chciałabym dojść do oceanu, to nie przygotowałam się wystarczająco do niego. Nie założyłam odpowiednich butów. E, trochę moje, mój strój nie jest adekwatny do pogody, która jest za mną, pomimo tego, że teoretycznie jest tutaj dwadzieścia parę stopni w ciągu dnia, ale jest tak przeraźliwy wiatr, zazwyczaj pada deszcz, że no, ten ocean i te piękne widoki super jest podziwiać, ale niestety trzeba się do tego przygotować. Także będę wiedzieć na przyszłość, będę wiedziała, że jeśli chcę się tutaj wybrać, muszę założyć wygodne buty, najlepiej kalosze i cieplej się ubrać. Ale też wiem, że chciałabym tu wrócić, bo mi się to podoba, bo klimat, który tutaj się tworzy nie tylko na plaży, jest tym klimatem, który mi odpowiada. Ale tego nigdy bym nie wiedziała, gdybym nie spróbowała, gdybym nie posłuchała siebie i gdybym tak naprawdę nie zmieniła planów, bo nigdy bym się tutaj nie znalazła, gdybym podążała według planu. A plan był taki, że dziś miałam obudzić się w Eindhoven. Jak wiecie, to jest zupełnie inne miasto <laughs> i tak naprawdę kompletnie inne państwo, ponieważ dzisiaj jestem, tak jak powiedziałam, w Dieppe, na plaży we Francji, a Eindhoven jest miastem w Holandii. Także pewne plany, pewne marzenia, pewne cele czasami trzeba zweryfikować. Najważniejsze jest, żeby jednak weryfikować je zgodnie z sobą i z tym, jak się czujemy, zarówno z tą weryfikacją, jak i z kierunkiem naszych działań. Bo powiem Wam szczerze, że to wcale nie jest żaden wstyd zmienić plany i powiedzieć, że ten kierunek, który obrałam może kilka lat temu i ten cel, do którego tak biegłam, nie sprawia mi przyjemności. Bo jeśli kiedyś zastanawiałaś się nad tym, czy być może porzucić jakiś kierunek, być może zmienić plany, zdanie, cele, może z niektórymi osobami się rozstać w swoim życiu, to zamiast myśleć o tym, ile czasu już minęło, ile energii na to poświęciłaś, ile cię to kosztowało wyrzeczeń, godzin, dni, łez być może, to pomyśl sobie o tym, co by się stało, gdybyś dalej brnęła w tamtym kierunku i ten kolejne godziny, minuty i czas po prostu poświęcała. Bo niczym innym tego nie można nazwać jak poświęceniem, jeśli nie czujesz, że jest to dla ciebie dobre. Więc zamiast myśleć o tym, co było, bo to już i tak było, było ci widocznie to potrzebne do czegoś, widocznie y, musiałaś się pewnych rzeczy nauczyć, też i o sobie, to pomyśl po prostu o tym, co mogłoby być, gdybyś niczego nie zmieniła. Czy jeśli przez kolejne osiem lat miesiąc czy dzień będziesz robić to, co robisz, będziesz zmierzać w kierunku, w którym zmierzasz, to czy będziesz szczęśliwa? Bo jeśli dzisiaj nie jesteś, to być może dalej nie będziesz. A kolejna godzina i kolejna minuta z twojego życia chyba nie jest warta tego, aby ją poświęcać. Myślę, że jest warta tego, żeby ją celebrować, że jest warta tego, żeby ją doceniać, żeby ją zauważać. Nie zawsze trzeba się cieszyć, nie zawsze trzeba być w stu procentach zadowolonym, ale jeśli czujesz, że jesteś nieszczęśliwa, jeśli czujesz, że, że to nie jest to, gdzieś tam wewnętrznie czasami czujemy to w ciele, czasami czujemy to w głowie, czasami widzimy różne okoliczności, które nam przeszkadzają w tym celu, bo, bo ciągle się coś dzieje, tak? Bo wiecznie musimy walczyć z różnymi rzeczami, to być może to jest sygnał, e, do tego, żeby zatrzymać się najpierw, chwilę przemyśleć, poczuć, a w kolejnym kroku, kiedy już będziesz wiedzieć, kiedy będziesz czuć to, jaki jest dobry kierunek i czy to jest ten kierunek, to po prostu zawrócić. Albo zmienić drogę, bo codziennie stajemy na rozstaju dróg, codziennie dochodzimy do jakiegoś drogowskazu, jakiegoś zakrętu i codziennie możemy pójść w inną stronę. I to nie jest żaden wstyd. To jest objaw tego, że kochasz siebie i że twoje życie jest ważne. I pamiętaj o tym, że twoje życie i ty w tym życiu jesteś najważniejsza. Także serdecznie cię pozdrawiam. Jeszcze raz z Deep, z pięknym widokiem i klifem za sobą. Pamiętaj, jesteś ważna.